Specjalnie dla wszystkich fanów Igi Świątek, dla fanów tenisa i w ogóle dla fanów y, sportu. Y, Człowiek, na przybycie którego wszyscy czekaliśmy, wybitna postać tenisa, trener. Y, I trzeba docenić bardzo fakt, że mamy okazję, państwo mają okazję posłuchać, jaką ma wizję pracy z Igą Świątek i jakim w ogóle jest człowiekiem. Trzeba docenić to, że w tym bardzo intensywnym czasie dla naszej zawodniczki przybył do nas i, i spotkał się z nami. To jest wielki ukłon dla fanów sportu, dla fanów tenisa i Igi i na całym świecie, i w Polsce. Wim Fissette. Wim, it's a great pleasure, honor to have you here in Poland.
Hi.
Um,
Thank you.
To wielka przyjemność i zaszczyt gościć cię w Polsce.
one day, not a long time ago, you received an inquiry and you're hearing in your mobile phone, hey, Wim, would you like to consider to become a coach of Iga Świątek?
Pewnego dnia nie tak dawno temu otrzymałeś pytanie, czy rozważyłby pan pracę z Igą Świątek?
What was your first thought on that?
Jak pan zareagował w pierwszym momencie?
Well, from the emotions, one of the better days in my career, in my life, of course. Um, I, I got to know Iga in two thousand eighteen after she won uh, Wimbledon Juniors.
Znam Igę Świątek od dwa tysiące osiemnastego roku, gdy wygrała Wimbledon juniorek.
That's where I met her for the first time, and of course, following her career, see her grow over the years, and uh, of course, looking at her, at her practice sessions and matches, you're thinking, okay, this, this could be great to work with, with a player like Iga one day.
Moment, kiedy otrzymałem propozycję współpracy, był jednym z najpiękniejszych w mojej karierze. Od wielu lat oglądam jej mecze, przyglądałem się też jej treningom.
And of course, when I got the phone call, I was like, okay, let this work out, please.
To coś fantastycznego móc pracować z Igą. Od dawna o tym myślałem, że wspaniale
<laughs> This would be great.
Was it a quick turnaround for you, or uh, did you need more time to take this final decision, or you rather said, okay, I, I have no doubts?
byłoby móc podjąć współpracę z taką zawodniczką. Czy potrzebował pan trochę więcej czasu, żeby podjąć taką decyzję, czy też była to łatwa, szybka decyzja, bez wątpliwości?
Uh, more the, I mean, I didn't have doubts for sure. This was what I want to do. <clears throat> I had a few calls with Iga, also with the rest of the team.
Od razu wiedziałem, że to jest praca, której chcę się podjąć.
You know, it's important that, that we're all on the same line, that we have the same goals, that we see this, the things more or less the same, same way.
Po kilku rozmowach telefonicznych z Igą Świątek doszedłem do wniosku, że chcemy tego samego, myślimy w ten sam sposób i y, trzeba
And um, yeah, things went pretty quick afterwards. Yeah.
We will talk more about Iga in a second, but uh, you have a great story behind you.
się zdecydować na współpracę od razu.
You are the hitting partner of Kim Clijsters. Mm.
Ma pan fantastyczny życiorys.
That's how everything, you are working in a corporate world as a sales manager, I think,
Był pan zawodnikiem, potem trenerem Kim Clijsters.
Mm-hmm.
uh, for four years.
Początkowo pracował pan jeszcze na etacie w korporacji.
And uh, you are trying to combine those two roles.
Brał pan bezpłatny urlop, żeby jeździć z Kim Clijsters.
But uh, one day, fortunately for the tennis world and for everyone, you decided to quit with the corporate world, no?
Potem zdecydował się pan zrezygnować z pracy w korporacji i poświęcić się tenisowi.
Exactly. Follow your passion, I would say. Um, yeah, it's been really special.
To dlatego, że tenis jest moją pasją.
Tennis has been a huge part of my life, and I'm very passionate about it.
Tenis jest dużą częścią mojego życia.
I love to play and I love to coach. And um, the thing was, like, when I when I, I played for, for like two years and I started in the corporate world, and I never believed like this could be my life.
Uwielbiałem grać, teraz uwielbiam być trenerem tenisowym. Rzeczywiście po dwóch latach pracy jako trener rzuciłem pracę w korporacji.
You know, there were no examples of, of Belgian coaches who would like have this job. And um, So for me, it was even, I didn't think about it until I got the opportunity to start working with, with Kim and uh, go to go to some tournaments with her.
Jestem trenerem z powołania, bardzo chciałem wykonywać tę pracę. To była dla mnie ogromna przyjemność rozpocząć współpracę z Kim Clijsters.
And, uh, and I was thinking like, wow, like this is like, I mean, this is, this is the best thing in the world. So I, I want this to be my job.
Byłem tym zachwycony, oczarowany.
And uh, of course, you know, you, you, you try to combine a little bit, you take some, some, some weeks off from, from the work.
Wiedziałem, że to jest najlepsza praca na świecie dla mnie, że to jest praca, którą chcę wykonywać.
And at the end, you know, again, you follow your passion, and that's where it all started.
Poszedłem za głosem serca, poszedłem za pasją i tak się zaczęła moja kariera
And um, yeah, I'm super happy I made that decision.
You mentioned you met Iga for the first time in twenty eighteen in Wimbledon.
zawodowego już w tej chwili trenera.
Mm-hmm.
Uh, what was your first impression of that when you saw her?
Poznał pan Igę właśnie w dwa tysiące osiemnastym roku podczas Wimbledonu.
I mean, I, I didn't watch her, her finals.
Jakie było pierwsze wrażenie?
I just met her, I think, at the, at the Champions Dinner together with her coach, and you know, just a, a sweet, young, um, a little bit shy girl.
Była słodką, młodziutką dziewczynką, jeszcze trochę dzieckiem.
<laughs> I think that was the first impression.
Niewiele rozmawialiśmy. Chwilę zamieniłem parę zdań z Igą i z jej trenerem.
Uh, I've heard you are really impressed by the professionalism of the whole Iga's team. Uh, what does it mean exactly?
Mówił pan o tym, że cały zespół jest bardzo profesjonalny. Co to dokładnie znaczy?
Well, I mean, it, it's clear that that you need a great team to uh, achieve such good results.
Widziałem ich wiele razy w akcji podczas wielu różnych turniejów na całym świecie.
You know, like uh, I've I've seen them at work on, on the tour. You know, um, like Iga is, has been fortunate to have good people around her.
Od dawna uważam, że Iga otacza się samymi profesjonalistami, zatrudniała zawsze bardzo dobrych trenerów.
Like she has great coaches in the past, and and the people working with her now. Um, they just are really focused on, on their job. I think everyone wants to wants to be the best in the world in their job, you know, the best physio, the best trainer, the best psychologist.
Jest bardzo ambitna, chce być najlepszą tenisistką na świecie, a żeby tak było, trzeba mieć też najlepszych ludzi, najlepszego fizjoterapeutę i tak dalej.
Uh, um, so I think that's really important. I see the same vision, and uh, yeah, everyone really focused and, and profession, uh, professional.
Widziałem, że są bardzo zaangażowani i mają ogromny wpływ na sukcesy Igi, stąd mój wniosek, że są prawdziwymi zawodowcami.
You know Iga really well. She's been always really to the point and really demanding.
Mm-hmm.
Wiemy, że Iga Świątek mierzy wysoko, bardzo wiele od siebie wymaga.
Uh, have you already defined your main points of collaboration, main focus, main goals, uh, saying we want to achieve this or that?
Czy określiliście już wspólne cele? Czy powiedzieliście sobie, chcemy osiągnąć to i to?
Not really. Um, I remember asking Iga a little bit about it, and for her, it was more about uh, keep developing.
Oczywiście, że o tym rozmawialiśmy.
And I think, uh, I mean, I'm, I'm, I'm the same.
Dla Igi najważniejsze jest to, żeby dalej się rozwijać.
I'm a, I'm someone who always thinks like long term, and obviously tennis always evolves.
Ja myślę dokładnie tak samo.
Like everyone gets better every year. Everyone tries to find ways to become better.
Oczywiście tenis zmienia się cały czas.
And even when you're number one in, in the world, it's still important that you keep looking for things to improve.
Wszyscy zawodnicy chcą być lepsi z roku na rok.
But, um, you know, I've, co- I've coached a few times against Iga, um, so I have my vision on that.
Kiedy jesteś liderką rankingu, to chyba oczywiste, że szukasz sposobów, by grać jeszcze lepiej, by się udoskonalać.
But to, to have also more a clear view on where we have to go, I will need to get to know her better and, uh, and spend some time with her on the court.
Muszę lepiej poznać Igę i wtedy będę miał lepsze rozeznanie, w którym dokładnie kierunku musimy podążać.
Iga is not just a top player and, and really successful athlete, uh, but also really well-formed player uh, with some habits on court.
Iga Świątek odniosła już wiele sukcesów i jest zawodniczką w pewien sposób uformowaną.
She's obviously really strong, really physically strong.
Ma swoje zwyczaje, jest bardzo silna fizycznie, gra agresywnie, Ma świetny topspin z forehandu, znakomicie się porusza.
Uh, she moves like no one else on court. Uh, uh, but The question is, are you gonna to provide a new tennis elements to her game? When you watch her, she, she didn't use everything on court, obviously, and uh, the habits, it's also quite a big danger in sport, no?
Czy będzie pan starał się wprowadzać nowe tenisowe elementy do jej gry, takie jakich do tej pory nie widzieliśmy? To przecież jest wyzwanie, to jest jakieś niebezpieczeństwo, bo przyzwyczajenia w Polsce są często dużą przeszkodą.
Yeah, I mean, n-, never change a winning, a winning tactics, right? It's in tennis, so when something works, you have to keep doing it.
Przyzwyczajenia w sporcie są często dużą przeszkodą.
On the other hand, like I just said, you need to keep evolving, and, and that's gonna be that's gonna be really important. I think Iga has been a game changer with her movement on the court.
Oczywiście Iga ma swoje atuty, a tak jak już mówiłem przed chwilą, musi też się cały czas rozwijać.
There's never been a player that, that moved better on the court. Um, it's been it's been yeah really special to to watch her play the last two years. But again, we have to spend time together, see <clears throat> um, how she sees things, like moving forward, how, how does she see herself evolve?
Widzę, jaki ogromny postęp zrobiła w ostatnich latach. Przede wszystkim dużo lepiej porusza się po kortach.
And um, again, I, again, we have to we have to spend time together and, and set some set some um, clear goals.
Muszę porozmawiać z Igą, jak widzi pewne rzeczy, jakie według niej są szanse na postęp.
Um, I work a lot with data. Also, I'm, I'm just receiving <laughs> all the data right now, so I'm analyzing them, and, and with that, it's, it's very easy to see the areas where we need to improve.
Potrzebuję więcej informacji, musimy troszeczkę czasu spędzić razem, razem potrenować i wtedy będę lepiej wiedział, co można dodać do jej gry, co można poprawić.
And then again, we can set goals and, and analyze again after a few months, uh, where we're going.
You won in total six Grand Slam titles as a coach in Melbourne, New York, and uh, London.
Myślę, że potrzeba na to kilku miesięcy. Zdobył pan sześć tytułów wielkoszlemowych jako trener na różnych nawierzchniach, ale nigdy w Paryżu, nigdy na kortach ziemnych.
Never on clay, never in Paris, but she is the queen of clay. Does that mean that you would put attention to other surfaces than clay?
Iga Świątek jest królową kortów ziemnych. Czy to oznacza, że pan będzie się koncentrował na pracy nad grą na innych nawierzchniach?
Um, no, I mean, first of all, I was really pretty close in two thousand fourteen when I was coaching, uh, Simona Halep, but I mean, it would be a dream, of course, to, to have won all of them.
I know.
And I'm really looking forward also to, um, to experience the clay together with Iga, because I will also learn from her how she sees the, the clay and what, what makes her so special in her thinking process and all that.
Oczywiście od dawna marzę o tym, żeby wygrać również jako trener turniej imienia Rolanda Garrosa. Jeżeli chodzi o grę na kortach ziemnych, na pewno nie zamierzam tego lekceważyć.
Um, of course, I think we want her to stay the, the queen of clay, huh?
Wprost przeciwnie, chcę się dowiedzieć jak najwięcej od Igi, jak ona to robi, na czym polega jej magia na kortach ziemnych.
But it will always be more difficult. Like it's, uh, she will be the, the main target. Everyone wants to beat Iga on the clay. That will be the, everyone
Everyone wants to be the queen.
Wiadomo, że te mecze, mecze w Paryżu będą niezwykle ciężkie.
wants to be the queen, yes. And um, but definitely, I mean, of course, um, being like more successful on, on the other Grand Slams is, is definitely a goal, you know, like to be maybe more comfortable on the, on the faster surfaces.
Każda zawodniczka będzie chciała pokonać Świątek właśnie na paryskich kortach ziemnych. Na pewno naszym celem jest to, żeby Świątek zaczęła dokładać kolejne tytuły wielkoszlemowe również na innych nawierzchniach.
But again, it's, it's not easy if you're so successful on the clay and you play, play so many matches just in a few weeks' time, and you have just a quick turnaround on the grass.
Sezon na kortach ziemnych ma swoją specyfikę.
You know, like you, you need to get comfortable on, on the, on the grass.
Rozgrywa się bardzo dużo meczów, turniejów w krótkim czasie.
You need to um, get confident in your game plan, your movement. And after Paris, if you win it, you also need a little bit of a mental break, uh, to start fresh.
Trzeba wejść w rytm, zdobyć pewność siebie, a po Paryżu jest czas, żeby przejść na inne nawierzchnie.
So we have to see, um, of course, how we're gonna do things. But, um, yeah, we'll, we'll try different methods, I think, to, to find the success there.
You worked with many great players in the past, uh, Halep, Azarenka, Kerber, uh, Osaka, Clijsters.
Będzie wtedy okazja, żeby popracować nad grą na innych nawierzchniach i tam postarać się o sukcesy.
Uh, Which one of those cooperation is the most memorable one for you, and why?
Pracował pan ze wspaniałymi zawodniczkami. Wymieńmy chociażby Clijsters, Osakę, Azarenkę, Halep czy Kerber.
Honestly, that's, that's such a difficult question because I have, um, so many good memories.
Którą, która z nich utkwiła w pańskiej pamięci?
I mean, my first Grand Slam as a coach was in two thousand nine when Kim came back after giving, giving birth, and we, we won that immediately after, after beating the best players in the world.
Oczywiście bardzo dobrze pamiętam pierwszy wielkoszlemowy tytuł z Kim Clijsters, dwa tysiące osiemnasty rok, kiedy wróciła po urodzeniu dziecka.
Of course, that's, that's really special. Um, winning Wimbledon with Angelique Kerber, where Wimbledon is for a lot of people the most prestigious tournament of the year, was really special.
Pamiętam też doskonale zwycięstwo z Angie Kerber w Wimbledonie. Wimbledon to dla wielu turniej szczególny, najważniejszy.
I mean, the, the COVID <laughs> version of, uh, of the U S Open in twenty twenty without people will also be like, uh, one of the most special Grand Slams in the history.
Wrył się w moją pamięć również turniej U S Open dwa tysiące dwudziesty w trakcie pandemii, bez kibiców.
So there, there, there are so many great memories, but also just also off court with players, like things we did together, just, uh, the whole energy and working towards goals, you know, like working hard and like going through some difficult moments, but then fighting through and then finding the success, you know, like not everything is like a, <laughs> um, not everything is a highlight, you know, like the whole year is not a highlight.
Wspomnień mam bardzo dużo. Ważne jest to, że z tej, z tych, z tej współpracy wiele się nauczyłem. Zyskałem ogromną wiedzę, ale też ogromną energię. Na tych sukcesach chcę budować kolejne sukcesy z nowymi podopiecznymi.
It always goes with ups and downs. And, but yeah, fighting through, finding ways to, to get through difficult moments and looking for the success, I think, yeah.
Staram się pamiętać y, oczywiście same najlepsze chwile, ale było też sporo trudnych chwil.
And many people raised the point that uh, your some of collaboration were short term instead of long term, apart from Osaka, obviously.
Zanim osiągnęliśmy te sukcesy, musieliśmy na nie ciężko pracować.
Was it the reason why?
Well, I mean, not really. I, I know looking back on my career, I was almost four years with, with Naomi. With Azarenka, I was three years, you know, and stopped when she was pregnant.
Z większością zawodniczek pracował pan mm, krótko.
We could have done a lot more. Um, with Kim, with her together as a hitting partner, I was almost four years.
Z Osaką pracowałem dłużej i z Kim Clijsters też pracowałem kilka lat, więc to nie jest tak, że wszystkie współprace kończyły się krótko.
You know, like, um, you, you start a partnership and you think long term, you want the best. Um, but also after a while, sometimes the, the vision is not the same, you know, the ambition is sometimes not the same.
Zwykle zakładam wieloletnią współpracę z zawodniczką.
But um, I'm definitely looking for, for long-term uh, partnership.
Czasami jednak okazuje się, że trenera i zawodniczkę różnią charaktery, inny jest, inne są cele, inny jest poziom ambicji, no i wtedy trzeba się rozstać przedwcześnie.
We cannot obviously skip second round from Paris, and this is this video. You are in the box. This is especially <laughs> for you. You're in the box in Naomi Osaka. I was at this match thinking, okay, we are going home, right?
Proszę spojrzeć na te obrazki. Druga runda Roland Garros dwa tysiące dwudziesty czwarty, Iga versus Naomi.
Iga is going home, let's be honest. Mm-hmm. And after that, it's sport, it's tennis, really quick turnaround.
Pan jest w boksie Osaki.
Uh, was it the most brutal defeat in your career?
Japonka ma piłkę meczową. Iga Świątek odwraca losy spotkania i wygrywa je.
Um, or
No, because um, I know where we came from, you know, like with zero confidence, zero game plan on, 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 on the clay, difficult move with movement.
Czy to była najbardziej bolesna porażka w pańskiej karierze? Nie, dlatego że zaczynaliśmy z Naomi praktycznie od zera, od zerowej pewności siebie.
And then a few weeks later, like Naomi played this match, what I was like, I was just so pleased to watch it, and I was enjoying, I was enjoying this match and just enjoying her, her level of play.
Koncentrowaliśmy się raczej na Wimbledonie. Gdyby taka porażka przyszła kilka tygodni później, pewnie bolałaby bardziej. W trakcie tamtego spotkania przede wszystkim cieszyłem się z tego, że
it was probably her best match on clay, no?
By,
Osaka potrafi
One of the
by far, by far.
tak świetnie grać.
It was an incredible match of Naomi. Um, and you know, you know, I, I, I'm, four, I'm fifteen years on the tour, and you play Iga Świątek.
Naomi rozegrała niesamowite spotkanie.
You know that you only win if you hit the last point, and you know that she's gonna fight back and she's not gonna give you anything for free.
Zobaczyłem coś takiego po piętnastu latach pracy. Naomi, która jeszcze niedawno mm, nie grała, zagrała na bardzo wysokim poziomie przeciwko liderce rankingu.
So, you know, like I, of course we were very close, but we were also still far away from, from winning it.
Nie oddawała Idze Świątek ani jednego punktu za darmo.
Okay, we had the match point, but, but anyways, um, really positive feelings after the match. And I think it was just for, for women's tennis, um, great advertisement.
Byłem pod ogromnym wrażeniem gry mojej podopiecznej i mam z tamtego meczu same dobre wspomnienia.
Like so many people like spoke to me about the match, you know, like, um, what a fight it was with really positive attitude
Staram się koncentrować na pozytywach.
Mm-hmm.
from both players, lots of energy. The, the, like it was, I think one of the, I mean, definitely one of the best matches of, of, of the year.
Obie zawodniczki włożyły w ten mecz niesamowity wysiłek, niesamowitą ambicję. Bardzo chciały wygrać, były dobrze nastawione i
Yeah, a couple of months later, you became a coach of Iga Świątek. That's
Yeah.
walczyły jak lwice.
yeah, that's the, that's, that's life.
Uh,
Um,
Tak bywa w sporcie.
would you provide, while collaborating with Iga, would you provide a feedback to her? Hey, Iga, listen, uh, Naomi is doing this well, or Angie was doing that well, or Clijsters.
Czy pracując z Igą Świątek będzie pan mógł powiedzieć, Osaka robiła wspaniale to, Clijsters robiła świetnie coś innego,
Do you think, is she open for this kind of comparison?
um, I mean, I think
Or is it your way of communicating?
Kerber jeszcze coś innego? Czy myśli pan, że Iga będzie otwarta na tego typu porównania?
not really, no. I mean, she's definitely a very different person with her own qualities. But of course, um, just in the, in the daily work, you know, like I've experienced with, with um, several good players, and um, even <laughs> it's clear that Iga has found her success formula, you know, how to prepare matches and how to deal with certain situations.
Każda z moich zawodniczek jest inną osobą i inną tenisistką. Pracowałem faktycznie z kilkoma dobrymi tenisistkami. Myślę, że Iga Świątek wie, jak radzić sobie w trudnych sytuacjach i jak przygotowywać się do meczów.
I still think that I've so much experience and also learned from all these players how they do things, how they um, deal with difficult defeats, or how do they prepare matches, or how they um, maybe um, yeah, control their emotions with different challenges.
Każda zawodniczka ma swoje sposoby na to, żeby radzić sobie w trudnych sytuacjach.
Just like so many things I learned from also from these players, learned over the years, and, and that's also, of course, what I'm bringing, uh, bringing to Iga, of course.
Każda zawodniczka w inny sposób próbuje opanować nerwy. Od wszystkich moich podopiecznych mogłem się wiele nauczyć.
Tennis is a sport where you feel a lot of loneliness on court and out of court.
Każda miała inne klucze do sukcesów.
You need to search for solutions on court.
Mam nadzieję, że wykorzystam to podczas współpracy z Igą Świątek.
Mm. How you prepare your athlete, your tennis player for, for the matches, especially in a big tournament or against really top players?
Jak przygotowuje pan swoje podopieczne do meczów, zwłaszcza do meczów z najtrudniejszymi rywalkami?
Um, well, I mean, the top players, they want to play these matches. Like that's their biggest motivation, to play the best players in the world in the, the biggest stadium.
Najlepsze zawodniczki po prostu chcą rozgrywać wielkie mecze.
So I think from, from let's say, a motivational standpoint, there's absolutely um, um, no issue.
Po to grają, to jest ich główne, główna motywacja.
That's what they want.
Zwykle nie mają z tym problemu, z przyjemnością przystępują do takich pojedynków.
Um, how, how do I prepare? You know, like, of course, like I, again, I use a lot of data. I, I make videos.
Oczywiście przygotowuję moje zawodniczki, oglądamy rywalki na wideo, omawiamy ich mocne i słabe strony.
Um, of course, you, you, you start with the strength of your own player, a game plan where she feels comfortable. You make some adjustments. And of course, after every match, uh, Iga has played Sabalenka several times and, and, and Rybakina.
Przygotowujemy się taktycznie.
I mean, you analyze, and of course, you keep looking for, for, for ways how to beat them.
Iga grała kilka razy z Sabalenką i z Rybakiną. Trzeba zrobić analizy i szukać sposobów, jak je pokonać.
There are different, uh, different reasons for motivation. It can be winning A title, it can be money, it can be fame, it can be just joy of winning.
Co pana motywuje? Tytuły, sława, pieniądze, radość ze zwycięstwa?
What motivates you?
I think just my passion for the for the sport, and I love to see my players develop.
Pasja. Kocham tenis i uwielbiam widzieć, kiedy moje zawodniczki robią postępy.
Like if, if the biggest compliment you could give me, if, if, uh, if someone says, hey, like we saw you starting with that player then, and now like we see like the, the surf has, has improved a lot.
Uwielbiam słyszeć komentarze.
We see like she's tactically much better now.
Widzieliśmy, jak zaczynałeś współpracę z daną zawodniczką.
I think that's, that's what I, that's what I love to hear. And, um, at the end, if I can make a player better, especially a player at, at this level, then the results will follow automatically.
Widzimy efekty twojej pracy, widzimy, co dołożyłeś do jej gry. Dla mnie największą radością jest pracować z zawodniczką, która robi postępy, pracować z zawodniczką tak, żeby wykonała kilka kroków do przodu.
You are a real family man. Your wife is traveling with you. Uh, from time to time, you are taking your kids who are also playing tennis, by the way, I think. Of course. Um, I think it's, mm. it's really important in sport, in life, but especially in this kind of sport, because what I said before, it's really lonely sport.
Mówił pan o tym, że często podróżuje razem z rodziną, z żoną, z dziećmi. Jak to jest ważne, żeby w zawodowym sporcie mieć też
To have this kind of support of the family, it helps a lot, no?
Yeah, it helps a lot.
życie prywatne?
Um, again, also there was a point in my career where, um, I was, um, thinking of having, uh, children.
To jest bardzo ważne. Mi to bardzo pomaga.
And on the other hand, I didn't see a role model of a coach before me who was combining working with a top player and having a family.
W pewnym momencie mojej trenerskiej kariery podjąłem decyzję, że chcę mieć dzieci.
Mm-hmm. And it was actually when I started with Azarenka who called me and, and she said, well, Wim, like, it's perfect.
Nie było to takie proste. Bardzo wiele zawodniczek nie ma dzieci.
Like, it's no problem. Your family can always travel with, with, with us. And, and you, you, um, if you need to stay home for a little bit, there's also no problem.
Wtedy akurat pracowałem z Azarenką. Ona zareagowała na to bardzo pozytywnie.
But like, there's no problem in combining both.
Powiedziała: super, nie ma żadnego problemu.
And I was a little bit surprised, but it really worked out well.
Byłem troszkę zaskoczony jej pozytywną reakcją.
And, um, and I'm still doing that. You know, um, they travel usually like to Indian Wells or Miami.
W dalszym ciągu podróżuję z rodziną.
Those are like two tournaments where it's also easy for them. They have a good time.
Zawsze jeździmy razem do Indian Wells i Miami.
Um, since a few months, and the, the children are extremely interested in tennis, so they can't wait to, <laughs> to join me to some tournament.
Moja żona i moje dzieci bardzo to lubią.
But, uh, yeah, it helped me to, to relax.
Generalnie rodzina nie może się doczekać tego momentu, kiedy dołączy do mnie podczas jakiegoś turnieju.
And for me, um, you know, like they're my biggest, uh, inspiration, and, and, and I do it, I do this also for them. And, uh, it's great to be, to be part of this all together.
Rodzina jest dla mnie bardzo ważna.
And I mean, they're my biggest support.
Wykonuję tę pracę
So,
You are probably getting more familiar with the fact that you are becoming a very well-known person in Poland right now.
również dla nich. Rodzina jest dla mnie źródłem motywacji i inspiracji.
So hmm. obviously the people want to know more about you as a person. Uh, what are your passions, hobbies, uh, apart from tennis, apart from sport?
W Polsce nie jest pan bardzo popularną postacią. Nie był pan do tej pory.
What you like, what, what you don't like?
Co jeszcze pan lubi, nie lubi poza sportem?
yeah, I mean, I love traveling, which is good in my, <laughs> I love to discover,
Yeah, absolutely. <laughs> It helps.
Lubię podróżować, ale to oczywiste.
discover cities. Um, it was the first time in Warsaw, so I'm also excited to, to get to know the city, city a little bit.
Pierwszy raz jestem w Warszawie. Bardzo się cieszę, że mogę zobaczyć Warszawę.
I'm a foodie. I love, I love, uh, I love food. Um, I love, um, I love the nature.
Lubię dobre jedzenie.
You know, like go hiking in the nature, and, uh, I think It also helps me to, to get to yeah, be calm also, you know, to uh, after some stressful moments, being in the nature also really helps me.
Lubię być na łonie natury, jeździć na rowerze, spacerować, wspinać się.
I love running, biking, being active. I like to play tennis still.
Lubię być aktywny fizycznie.
Uh, I like to play padel, like, yeah, be, be active.
Gram w tenisa, gram w padla.
Mm-hmm. Uh, so talking back about Iga, uh, she had a longer break right now,
Mm-hmm.
Wróćmy do Igi Świątek.
and it's understandable why.
Za nią długa przerwa.
Um, you are both focusing right now at the moment on W T A finals.
Wiemy, że koncentrujecie się już na finałach W T A.
Mm-hmm. I think it doesn't help when you had a break, especially just before such a big tournament, uh, such a big competition.
Czy to będzie duża trudność wrócić po tak długiej przerwie i to wrócić na turniej, w którym zagra sama elita?
Um,
Mm-hmm. I mean, well, I think it, it's, it's fifty fifty, you know, like you're physically, mentally really fresh,
how you prepare for that?
I tak, i nie.
which can help you.
Z jednej strony zawodniczka jest wtedy dobrze przygotowana fizycznie, wypoczęta, świeża, fizycznie i psychicznie.
Um, on the other hand, you maybe miss a little bit of match rhythm. Um, so it goes like, it goes both ways. I think the first match will be important to get through that one.
Z drugiej strony oczywiście brakuje jej ogrania.
And I think when if she can win the first match, then it, it should be, should be no problem.
Niezwykle ważny w takiej sytuacji jest pierwszy mecz.
But, um, also there, I think Iga usually starts the season well.
Jeżeli w pierwszym meczu wszystko będzie dobrze, to nie spodziewam się, że dalej będą jakieś problemy.
So it's not, it's not the player that, that needs a lot of, a lot of matches to find her rhythm. But again, um, I'm looking forward to spend time with her on the court, and we'll definitely talk about it.
Mam nadzieję, że Iga Świątek jest typem zawodniczki, która nie potrzebuje wielu meczów, żeby wejść w rytm.
And, um, I mean, the plan is to go a little bit earlier to the tournament and play some practice sets or
Mm-hmm.
Będziemy starali się oczywiście zastąpić brak turniejów
matches and yeah, prepare as good as possible.
Have you already talked to Iga about those plans after W T A, so about the preparations for the next season?
meczami treningowymi.
Where are you going to train? How? Uh,
Jak będziecie się przygotowywać?
Not specific, no, but um, I assume it's gonna be here.
mm-hmm.
And, um, but those are all things for, for the next days to speak about, and step by step.
Na razie zostajemy w Warszawie, będziemy tutaj codziennie trenować.
We have a lot to, we have a lot to catch up. <laughs>
Yeah, so finally, is there anything, is there anything that you would like to tell to Iga's fans across the world?
Zobaczymy za kilka dni, być może trzeba będzie coś zmienić.
Obviously, she's really well known, not just in Poland, but everywhere. Tennis is a world famous sport.
Tenis jest popularny nie tylko w Polsce, ale na całym świecie.
Is there anything? It's your time, it's your camera.
Oh, wow. <laughs> No, most important is that like I feel really welcome in this in this team, and, uh, with all the fans around the world.
Dla mnie bardzo ważne jest to, że dobrze się odnalazłem w zespole Igi Świątek.
I, I never received so many positive positive messages from, from all the fans. It's, it's, uh, it's really nice.
Zostałem mile przywitany.
It's really fun. It's, uh, yeah, I mean, it's uh, I really appreciate it, and, uh, yeah, um, everyone knows that Iga will give one hundred percent.
To dla mnie wielka przyjemność i wielki zaszczyt, że mogę pracować z Igą Świątek. Wszyscy wiemy, że to jest tenisistka, która zawsze daje z siebie sto procent.
I will give one hundred percent, um, to achieve our, our goals, and Um, yeah, the work will never stop, and we, we, uh, we will keep going.
Ja też będę dawał z siebie sto procent. Mierzymy wysoko, mamy wspólne cele, a przed nami kawał ciężkiej pracy.
Wim, thank you very much for your time, uh, especially as underlined in this specific moment. Uh, I'm, and I think all the your fans, Iga's fans, they are looking forward to seeing you across the tour, and I hope you have
Wszyscy kibice Igi Świątek nie mogą się już doczekać początku waszej współpracy.
such a big moments during the tour.
I hope so too. Thank you very much for having us.
Ja też mam nadzieję, że ta współpraca będzie owocna.
Yeah.